Dziewczyny? Namalowały mi kwiatki, przepraszam Pokazuję jej paznokcie Też mam prawo do własnej przestrzeni Padniecie, jak wam coś powiem Raczej ty, bo chcemy zrobić z klasą coś niesamowitego Moje jest ważniejsze Jeden facet szaleje za mną i mnie podrywa Też mi nowość Ciągle ktoś cię podrywa, ale ty ich zawsze spławiasz tak, ale tym razem jest inaczej. Bo w końcu ktoś zrozumiał, że jestem z wyższej półki, tak? Kto jest tą szczególną osobą? Prefekt Diestro. Gaston Cię podrywa? Nie. Z czego się śmiejecie? O co chodzi? O nic. Jesteś tu nowa, więc nie wiesz, co się działo w zeszłym roku. Co? Mów. Wszyscy wiedzą, że Gaston od roku kocha się w Mii. Żartujecie, prawda? Jasne, że nie. Od roku szaleje na jej punkcie. I pewnie tak już zostanie. Ona zawsze wchodzi mi w drogę. Ale jeszcze się przekonamy, do kogo będzie wzdychał Gaston. Nienawidzę cię, Mijo Colucci. Wyluzuj. Nie dotykaj mnie. Nie mogę znaleźć dokumentu. Alicja nie wróciła, a ja mam spotkanie. Proszę tylko podpisać to pismo o zawieszeniu. To bardzo ważne. Lepiej mi pomóż znaleźć biały segregator z rejestrem wydatków. To zajmie tylko chwilę. Proszę szybko podpisać. A teraz daj mi spokój. Bardzo dziękuję. Alicjo, gdzie to zostawiłaś? Diestro. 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 A, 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 Którego ucznia zawiesiłeś? Diestro. Diestro. Mam wszystkie kolory. Będzie super. Po co się zgodziliśmy na taką głupotę? Stoisz po stronie huli? Nie, ale uważam, że to nonsens. Zróbmy coś innego. Jedynym głupcem tutaj jesteś ty. Weźcie do roboty. A ty co robisz? Nie kłóćcie się. Dość tego. Nie potrzebujemy więcej problemów. Uspokójcie się. Miguel, musimy pogadać. Co się stało? Chodź. Lupi to ty też. To pilne. Nie chciałam mówić przy wszystkich, ale odkryłam coś naprawdę strasznego. Nie trzymaj mnie dłużej w niepewności. Co się stało? Chodzi o Gastonę. Co z nim? Wiemy już o nim co nieco, ale to prawdziwy potwór. Ciągle to powtarzasz. Co z tym Gastonem? Ale obiecajcie, że nikomu nie powiecie. Jasne. Weszłam do jego komputera i wszystko dokładnie przejrzałam. Dowiedziałam się. Miguel, Eureka, tu jesteś. Szukałem cię. Dostałaś bezterminowe zawieszenie. To znaczy, że nie możesz zostać w tej szkole, idziemy. Tak, nie można. Co takiego zrobiła? Nie muszę się wam tłumaczyć. Zostawcie ją, bo dostaniecie nagany Ale... Dajcie spokój Wiem, że chcecie mi pomóc Ale będziecie mieli kłopoty Pogadamy później Nie zrozumieliście? Wynocha Gotowa? Od zawsze chciałeś mnie wyrzucić ze szkoły I w końcu ci się udało Oczywiście. Odprowadzę cię do drzwi, żeby mieć pewność, że nie wrócisz. Dam ci jedną radę. Trzymaj się z daleka, żeby przyjaciele się nad tobą nie litowali. I uważaj, bo wylądujesz na ulicy. Nie jest tak źle, bo przecież to twoje miejsce. Zatem wracasz do domu. Idziemy. Nie mam czasu, pospiesz się. Czemu mi to robisz? Doskonale wiesz dlaczego. Mam ciebie dość. Może mieszkając na ulicy, dasz mi wreszcie spokój. Uczennica Luchan wychodzi. Kto po nią przyjedzie? Nikt. Wychodzi sama. Nie uważa pan, że trochę późno na samotne spacery? To rozkaz dyrektora. Proszę otworzyć drzwi, bo ona wychodzi. Została zawieszona. Dobrze. Baw się dobrze, Luchan. Miłego wieczoru. Wracaj na ulicę. Zamknij drzwi. Tekst polski Marcin Leśniewski czytał Ireneusz Królikiewicz. Kobieta i jej marzenia. Czy uczucie będzie silniejsze od przeciwności losu? Co przyniesie kolejny dzień? Już za chwilę serial Nie igraj za aniołem. A tuż po nim sześciu śmiałków i legendarna dziura w ścianie. Program Hall in the World dzisiaj o 19.55.